Żebym zdała maturę i żebym znalazła dobrą pracę. I don't understand, mówi anioł. My realizować tylko pakiety pełne szczęście, na full, na całą wieczność. Tu jest trik. Słuchajcie, jestem 26 lat księdzem. Raz w życiu przyszedł do mnie facet, może powiem inaczej, kilkanaście razy w życiu przychodzili do mnie ludzie i mówili: proszę księdza, jakie piekło to będzie straszne. Proszę księdza, jakie piekło to będzie straszne, cierpienie bez końca, Boże, cierpienie bez końca. U dentysty jest nadzieja, że w końcu poprosi o amalgamat. Jak dentystka mówi, proszę amalgamat, to koniec borowania. W szpitalu, że mnie kiedyś wypiszą, że ta noga przestanie boleć, a w piekle bez nadziei. To wiele razy takie rozmowy prowadziłem. Raz w życiu przyszedł do mnie facet, 26 lat jestem księdzem. Raz w życiu przyszedł facet i powiedział, proszę księdza, ale w niebie będzie odlot. Jak w niebie będzie super, pokój, pokój, z wszystkimi jedność, bez końca, bez tego lęku ciągłego. Często myślisz o niebie, pragniesz nieba, chcesz nieba, czekasz na niebo, jesteś głodny na niebo. Pewien pan opowiadał, że w dzieciństwie należał do szkolki, którą prowadziła pani Helena. Pani Helena miała duży kok i katowała dzieci gameńkami. La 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 la. I te dzieci te gameńki waliły godzinami całymi. I ten pan mówi, kiedyś usłyszałem, że w niebie będziemy chwalić Pana Boga śpiewem. I powiedziałem, Jezu, 100 miliardów lat z panią Heleną. Ja nie chcę do nieba. Ja nie chcę do nieba. Świętemu Augustynowi przypisuje się słowa: ludzie, nauczcie się tańczyć, bo aniołowie nie będą wiedzieli, co z wami w niebie zrobić. Nauczcie się tańczyć. Ja przyszedłem i powiedziałem wam to wszystko, aby radość wasza była pełna. Jakim obrazem Izajasz przedstawia nam niebo? Jakim obrazem? To będzie uczta z najtłustszego wina, z najwyborniejszych win. Z najtłustszego mięsa, z najwyborniejszych win. To będzie uczta, proszę Państwa, to będzie grill. Niektórzy panowie, którzy zapadli w sen zimowy, już węszą, chodzą po komórkach i patrzą, dobry grill czy kupować nowy? Denaturat jest, kratki są, już się szykują do sezonu. I mają rację, bo grill jest obrazem nieba. Ale są ludzie, którzy nie żyją i o tym nie wiedzą. To jest najtrudniejsze. Nie żyć i o tym nie wiedzieć. W przypowieści o synu marnotrawnym dwa razy ojciec mówi: mój syn był umarły, a ożył. Jak to był umarły, a ożył? Przecież on wziął pieniądze od ojca, poszedł, wydał na panienki, potem stracił wszystko, potem się najął do pasowania świń. Nie mógł dostać tego, co świnie dostają, więc wrócił do ojca. Kiedy on umarł? Nie było jego pogrzebu. Dwa razy mówi ojciec, mój syn był umarły, a ożył.
W filmie Braveheart, znanym wam na pewno, główny bohater mówi: wszyscy muszą umrzeć, ale nie wszyscy żyją. Ksiądz Grzywocz z Opola powiedział kiedyś mądre słowa: oby śmierć, gdy przyjdzie, zastała nas żywymi. I jeszcze jedna rzecz do zapamiętania. Genialne powiedzenie. Jeśli umrzesz, zanim umrzesz, to nie umrzesz, kiedy umrzesz. Uczymy się na pamięć. Jeśli umrzesz, zanim umrzesz, to nie umrzesz, kiedy umrzesz. Jeszcze raz. Jeśli umrzesz, zanim umrzesz, to nie umrzesz, kiedy umrzesz. Śmierć cię nie dotknie, tylko musisz prędzej umrzeć dla grzechu. Wiecie, dlaczego to jest takie ważne? Bo w nas nie ma życia. Bardzo często w nas nie ma życia. A wiecie, kiedy człowiek żyje? To też ksiądz Grzywocz powiedział. Człowiek żyje wtedy, kiedy wie, że ktoś go zna do końca, na wylot i go kocha. Masz kogoś takiego? Wiem, ja pytam ludzi. Czy ktoś cię zna do końca, ale wszystkie twoje marzenia, wszystkie twoje bóle, wszystkie twoje grzechy, wszystkie twoje upadki i powstania i cię kocha, do końca cię kocha. Wielu ludzi mi mówi: Jezu, proszę księdza, jakby mnie poznali do końca. Co ja wczoraj z koleżanką wieczorem mówiłam? Gdzie ja wczoraj byłem na internecie? Jakie ja mam marzenia? Kogo ja nienawidzę i za co? To by mnie ludzie znienawidzili. Ja muszę wyżebrać miłość. Ja muszę się ukryć, ja muszę makijaż mocny zrobić. Jedna kobieta mówiła, wychodziła z domu, znak makijażu, powoli zbliżamy się do ciała. Robiła ostry makijaż. Jechała samochodem do znajomych, już z tym ostrym makijażem, zatrzymywała samochód, lusterko, poprawienie ostrego makijażu. Wsiadała do windy, szóste piętro, ostry makijaż w windzie jeszcze raz. Ukryć się. Żyjesz wtedy, kiedy ktoś cię zna na wylot i cię kocha. I cię kocha. Popatrzcie, ukażesz mi szczęście życia, Psalm 16. Ukażesz mi szczęście życia i wszystkie rozkosze po Twojej prawicy. Jakie obietnice daje nam Bóg. A przecież nie chcecie mi przyjąć, aby mieć życie. Ludzie wybierają śmierć. Wiecie, dlaczego myśmy kochali i kochamy Jana Pawła II? Bo ten człowiek żył. Ten człowiek był żywy. Wielu z was nie pamięta, chyba że to telewizja powtarzała, ale ja jestem ciągle pod urokiem wywiadu, jaki z papieżem miały dzieci. W konferencji Episkopatu Polski małe dzieci robiły wywiad z papieżem. Telewizja, na cały świat transmisja idzie, papież i takie brzdące kilkuletnie. I dzieci przygotowały pytania dla papieża i papież pyta, jest pytany przez dzieci, a ci papież lubi zęby myć? Co my byśmy odpowiedzieli? Tak, należy myć zęby. Mycie zębów zapobiega próchnicy. Drogie dzieci, myjcie zęby rano i wieczorem po każdym posiłku.
Wiecie, dlaczego byśmy tak odpowiedzieli? Bo byśmy się zastanowili, co ja powinienem powiedzieć. Co wypada, żeby papież powiedział. A papież się nie zapytał, co ja mam powiedzieć, co wypada. Papież powiedział to, co myślał. A wiecie, co powiedział? Dzieci pytają, czy papież lubi zęby myć. A on mówi, myję. A dzieci naciskają. A czy papież lubi szpinak? Co my byśmy odpowiedzieli? Szpinak zawiera wiele wartości cennych, witaminy, żelazo, należy jeść szpinak. Dzieci, nie grymaście, jedzcie szpinak. Tak by odpowiedział trup. Bo trup się zawsze pyta, co ja powinienem teraz zrobić, czego ode mnie oczekują. Trup nie myśli, co ja chcę zrobić. Kiedyś w Uniwersytecie Warszawskim przyszedł facet, student i mówi do dziekana: panie dziekanie, mam tu takie pismo, podanie, zgadza się pan? A dziekan mówi do sekretarki: pani Basiu, ja się zgadzam, czy ja się nie zgadzam? To jest właśnie pytanie, oczywiście tam chodziło o jakieś sprawy specjalistyczne. Nie to, co ja myślę, tylko to, co należy powiedzieć. To, co należy powiedzieć. Jak było z tym szpinakiem? A czy papież lubi jeść szpinak? Papież z taką prawdą, kurczę, z taką prawdą. Jak mi dadzą, to jem. Jaka to była prawda? No jak mi dadzą, to jem. Ty też da mama, pójdziemy gdzieś pizzę sobie wezmę ze szpinakiem, zjem. On był żywy. Wiecie, dlaczego nieraz nie możemy kogoś ożywić? Ktoś jest smutny, ktoś jest zdołowany, my go pocieszamy. Jezus cię kocha, jestem z tobą, jestem twoim przyjacielem. Nic nie działa, dlatego że trup nie wskrzesi trupa. Trzeba mieć życie. Jak papież umarł, to jego śmierć rozlała tyle łaski po świecie. Pamiętam, przyszedł do mnie taki, my to w Warszawie, ja nie wiem jak tutaj się mówi, takich nazywamy menlikami, co to 7 grzechów głównych miał wypisane na twarzy. Przyszedł do mnie i mówi: proszę księdza, papież nie żyje. Ja mówię, no wiem. Mówi, trzeba się wyspowiadać. Ja mówię, dobry pomysł. Ale ja nie byłem 20 lat. Mówię, to jeszcze lepszy pomysł. Ale proszę księdza, wszystko mam powiedzieć? Ja mówię, wszystko. W szczegółach czy ogólnie? Popatrzyłem na jego twarz i mówię, ogólnie. Zdecydowanie ogólnie poproszę. Kurczę, jak się chłop wyspowiadał, ale on był żywy w konfesjonale. Do konfesjonałów przychodzą nieboszczyki. I idą takie nieboszczyki. Ostatni raz byłem u spowiedzi 2 tygodnie temu, a dlaczego zobraziłem Pana Boga, więcej nie pamiętam, wszystko jest też nie żal ciebie, jeszcze proszę o rozgrzeszenie. Ja mówię, kurczę, że on nie ma takiej taśmy, żeby mu przyspieszyć jeszcze troszeczkę. Albo żeby mi to przegrywał z pendrive'a na pendrive od razu. Wiecie, po czym poznać, że się będzie spowiadał żywy człowiek? Klęka przy konfesjonale i nieraz mówi: księże, jeszcze sekunda. Jezu, myśli, myśli, zastanawia się, zaczął inaczej. Proszę księdza, bo jest taka sprawa. O Boże, on się nadal myśli, zastanawia. Jedna pani jeździła ze swoim mężem do spowiedzi na Jasną Górę, puszczała męża do konfesjonału i zegarek czas start. Zawsze się spowiadał 2:30.
A pewnego roku 5,18. Ale miał facet rozmowę wieczorem. Czy ty żyjesz? Czy ty mówisz to, co chcesz mówić? Drodzy Państwo, ja miałem ogromne kłopoty, co to znaczy, ja sam, żeby to zrozumieć. Co to znaczy, że człowiek jest żywy? Czy to znaczy, że zawsze jesteś radosny, że jesteś taki happy? Przepraszam, Pan Jezus nie był zawsze radosny. W Ogrójcu był smutny, przestraszony. Co to znaczy, że człowiek jest żywy? Czy zawsze jest na topie, na optymista? I znalazłem pewne porównanie. Opowiem wam. To taka anegdota autentyczna. Może do kogoś z was to nie trafi, niech mi wybaczy, będę szukał lepszej. Ale kiedyś na parafii odszedł ksiądz proboszcz i przyszedł nowy. No i parafianki spotkały proboszcza nowego i mówią, cieszymy się, że ksiądz proboszcz do nas przyszedł, ale ten poprzednik przed księdzem to był ksiądz, to był ksiądz. No więc ten nowy tak przez grzeczność mówi, co taki duszpasterz dobry był? Nie, nie, on do duszpasterstwa to nie za bardzo. A co pobudował tutaj coś? O nie, nie daj Boże, on się nie znał na tym w ogóle. A z dziećmi tak kazania miał dobre do dzieci? O nie, dzieci to się go bały, uciekały przed nim. A to z młodzieżą może tak działał. O nie, do młodzieży to w ogóle nie miał. Próbował coś zrobić, to mu zupełnie wyszło. On tak słucha, co jest grane, co się nie zapyta, to źle. Mówi, bardzo pani przepraszam, ale to co on był taki proboszcz, taki, że on taki proboszcz był? Proszę księdza, on jak szedł przez kościół, to szedł. Wiecie, kto to jest człowiek żywy? Człowiek żywy, jak płacze, to płacze. Człowiek żywy, jak się śmieje, to się śmieje. To się żywy jeden zaśpiewa. Żywy, jak krzyczy, to krzyczy. Jak się boi, to się boi. Jak się śmieje, to się otwiera. Dziewczyny, dlaczego jak wy się śmiejecie, to robicie? Wy się boicie, że coś wam wleci czy wyleci. Przecież to nie można tak się śmiać, tak trzeba się zastanowić. Dlaczego? Dlaczego? Ja przepraszam bardzo te nieboszczyki, ja zawsze sobie wspominam 29 czerwca, jak wiecie, jest to świętych Piotra i Pawła. A ja jestem Piotr, nie jestem na parafii, nie mam gospodyni, a wiem, że przyjdą koledzy na kawę, więc 28 biorę torbę, idę, kupuję ciastka, kupuję Coca-Colę, kupuję owoce, układam to jak umiem, a umiem słabo, no ale jak już ten stół zastawię i od rana 29 czekam na gości. Ktoś puka do drzwi, jest gość, super, jest gość, jest gość, siadaj. Czym się poczęstujesz? Ciastka, owoce, lody mam, co chcesz? Ja tylko wodę mineralną. Niegazowaną i nie z lodówki. Ja mogę ci całe wiadro na łeb wylać.
Drogie panie, tutaj jest parę pań takich, którzy są mamami. Co wy najlepiej lubicie? Jak dziecko przychodzi i mówi, mamo, jak jestem głodna, dałabyś coś zjeść. Siostra zakonna mówiła nam do klerykom, jak ja lubię, jak wy przychodzicie na obiad. Wy to zjadacie równo, a te stare prałaty to to za grube, to za tłuste, to za chude, grzebią na tym talerzu, grzebią, a wy zjadacie z talerzem, z widelcem, obrus zjecie. Kleryk soda wszystko, że czy ty żyjesz? Czy ty jak czegoś nie rozumiesz, to panie profesorze, nie rozumiem, czy mógł pan wytłumaczyć? Przepraszam pana, czy podchodzisz do kogoś, wiesz, chciałem cię dawno poznać. Arek jestem. Krzysztof, cześć. Bo cię tak obserwuję, wiesz, chciałem cię poznać. Skąd jesteś? Z Torunia. No ja jestem z Rzeszowa.